Dzień dobry wieczór, jest dwudziestego stycznia, do końca roku pozostało trzysta czterdzieści pięć dni. Swoje imieniny obchodzą dzisiaj Dobiegniew, Euzebiusz, Fabian, Fabiana oraz Sebastian. Wszystkiego najlepszego dla Was. No a teraz ruszamy z pierwszym wydarzeniem. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku odbyły się wybory do Sejmu. Pozorowana demokracja w rzeczywistości ograniczona była do możliwości poparcia lub nie kandydatów wskazanych przez związany z komunistyczną władzą Front Jedności Narodu. Mandaty w Sejmie otrzymały więc jedynie organizacje do niego należące. P Z P R w większości, pozostałe konsekcjonowane partie Z S L i S D, a także kilkadziesiąt osób bezpartyjnych, w tym kilka reprezentujących organizacje Znak. Ze względu na skład komisji wyborczych powołanych w całości przez komunistów, nie ma żadnych wiarygodnych danych na temat frekwencji czy wyników głosowania. Internowany prymas Stefan Wyszyński został zwolniony dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku i wezwał naród do wzięcia udziału w wyborach styczniowych w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym. Frekwencję dziewięćdziesiąt pięć procent zatwierdziło Biuro Polityczne K C P Z P R. Rok dwa tysiące siódmy. Sąd Okręgowy w Łodzi ogłosił wyroki w tak zwanej aferze łowców skór. Jest to używane w mediach określenie na proceder zabijania pacjentów przez pracowników łódzkiego pogotowia ratunkowego i sprzedaży informacji o zgonach zakładom pogrzebowym. Sprawa została ujawniona dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące drugiego roku przez dziennikarzy Gazety Wyborczej Tomasza Patorę, Marcina Stalmasiaka oraz Przemysława Witkowskiego z Radia Łódź. Nazwa afery wzięła się od tytułu reportażu. Czterem pracownikom łódzkiego pogotowia nieprawomocnym wyrokiem Sądu Okręgowego w Łodzi z dwudziestego stycznia dwa tysiące siódmego roku i prawomocnym wyrokiem Sądu Apelacyjnego w Łodzi z dziewiątego czerwca dwa tysiące ósmego roku Pawulon. dwudziestego siódmego października dwa tysiące dziewiątego roku Sąd Najwyższy oddalił kasację i ostatecznie utrzymał wyrok. Byli to sanitariusz Andrzej Nowocień, pseudonim doktor Ebrantil, skazany na dożywotnie pozbawienie wolności za zabójstwo czterech pacjentów i pomoc sanitariuszowi Karolowi Banasiowi w piątym. Sanitariusz Karol Banaś skazany na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności za szczególnie okrutne zabójstwo pawulonem Ludomiły Eś i pomoc Andrzejowi Nowocieniowi w dokonanych przez niego zabójstwach. Lekarz Janusz Kuliński skazany na sześć lat pozbawienia wolności i dziesięcioletni zakaz wykonywania zawodu lekarza za umyślne narażenie na śmierć dziesięciu pacjentów.
Lekarz Paweł Wasilewski skazany na pięć lat pozbawienia wolności i dziesięcioletni zakaz wykonywania zawodu lekarza za umyślne narażenie życia czterech chorych. Po jedenastu latach śledztwo zostało umorzone. Prokuratura potwierdziła ponad wszelką wątpliwość handel informacjami o zgonach na ogromną skalę, ale uznała, że pracownicy pogotowia nie robili tego w związku z pełnioną przez siebie funkcją i dlatego nie można tu mówić o korupcji. W dwa tysiące ósmym roku powstał szwedzki film dokumentalny o aferze łowców skór. Wystąpił w nim łódzki przedsiębiorca pogrzebowy Witold Skrzydlewski, prezes Polskiej Izby Pogrzebowej, który, jak twierdzi w wywiadzie dla Newsweeka, brał czynny udział w tym procederze. Rok. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. dwa tysiące dziesiąty to z kolei wojna domowa w Rwandzie. Rozpoczęła się ofensywa wojsk rwandańskich przeciwko bojówkom F L D R na terenie Demokratycznej Republiki Konga. Ofensywa Rwandy w Demokratycznej Republice Konga rozpoczęła się dwudziestego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku i została wymierzona w rwandyjskich rebeliantów skupionych wokół ugrupowania plemienia Hutu. Inwazja wojsk Rwandy złożonych z małżonków plemienia Tutsi odbyła się za zgodą rządu Demokratycznej Republiki Konga. Zgoda Kinshasy na zbrojne wejście wojsk Rwandy o tyle budziło emocje, ponieważ Rwanda dwukrotnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym i dziewięćdziesiątym ósmym dokonała inwazji na Demokratyczną Republikę Konga. Podczas walk w Kiwu między wojskami D R K a siłami Narodowego Kongresu Obrony Ludu Laurenta Nkundy, Rwanda została oskarżona przez D R Konga o wspieranie finansowe bojówek Nkundy, który twierdził, że bojownicy Hutu prześladują jego rodaków. A rząd nic nie robi, by się temu przeciwstawić. Prezydent D R Konga Joseph Kabila był krytykowany przez naród, iż bez konsultacji z parlamentem zgodził się na wkroczenie wojsk Rwandy na terytorium kraju. dwudziestego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku została zapoczątkowana inwazja wojsk Rwandy. Tego dnia na tereny Konga przedostało się tysiąc żołnierzy. Walki na dużą skalę rozpoczęły się dwudziestego trzeciego stycznia. W ten czas na terytorium Konga weszło około pięciu tysięcy rwandyjskich żołnierzy. Tego dnia w walkach zginęło dziewięciu bojowników, a jeden kongijski żołnierz został ranny. Początkowo wojska Konga wspierane były przez milicję Mai Mai, która jednak później zaczęła z nimi walczyć. dwudziestego szóstego stycznia Mai Mai poinformowała, że zakończyła działania wojenne. Tego dnia Międzynarodowy Czerwony Krzyż wezwał wszystkie strony konfliktu do oszczędzania ludności cywilnej. W roku dwa tysiące siedemnastym Donald Trump został zaprzysiężony na czterdziestego piątego prezydenta U S A. Trump rozważał kandydowanie w wyborach prezydenckich w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym, dwa tysiące czwartym oraz dwa tysiące dwunastym, jednak ostatecznie nie podejmował decyzji o udziale. W wyborach w dwutysięcznym ubiegał się o funkcję prezydenta Stanów Zjednoczonych z ramienia Partii Reform, wycofał się jednak na etapie prawyborów partyjnych.
W czerwcu dwa tysiące piętnastego ogłosił swoją kandydaturę w wyborach prezydenckich w dwa tysiące szesnastym roku. Zdobył najwięcej głosów powszechnych i głosów delegatów w prawyborach Partii Republikańskiej i oficjalnie uzyskał nominację z tej partii na kandydata na prezydenta Stanów Zjednoczonych, a Mike Pence na kandydata na wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych. Kampania prezydenta Trumpa spotkała się z niespotykanym zainteresowaniem mediów oraz międzynarodową uwagą. W swoim programie wyborczym zakładał renegocjacje stosunków chińsko-amerykańskich oraz umów o wolnym handlu, takich jak NAFTA czy Partnerstwo Transpacyficzne. Opowiadał się także za zaostrzeniem prawa imigracyjnego wraz z budową muru na granicy amerykańsko-meksykańskiej oraz znaczącemu obniżeniu podatków. Krytycznie wypowiadał się na temat NATO, twierdząc, że pakt ten jest niekorzystny dla Stanów Zjednoczonych. Podkreślał swoje pozytywne opinie na temat prezydenta Rosji Władimira Putina, a także wskazywał na potrzebę współpracy U S A z Rosją przeciwko państwu islamskiemu. ósmego listopada dwa tysiące szesnastego roku wygrał wybory prezydenckie, pokonując kandydatkę Partii Demokratycznej Hillary Clinton. Urząd objął dwudziestego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku. Jest najbogatszą i do czasu objęcia urzędu przez Joe Bidena w dwa tysiące dwudziestym roku był najstarszą osobą w historii sprawującą urząd prezydenta Stanów Zjednoczonych. Ponadto jest pierwszą osobą na tym stanowisku, która nie zajmowała żadnego stanowiska w wojsku, rządzie lub wyłanianego w wyborach, a także piątą osobą wybraną na to stanowisko, która nie uzyskała największej liczby głosów w głosowaniu powszechnym. Jest również jedynym prezydentem Stanów Zjednoczonych postawionym w stan oskarżenia dwukrotnie, raz w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego i następnie w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję za te osiem minut uwagi i mam nadzieję, że się Wam podobało. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia jutro w kolejnym kalendarium Narka.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.